Oryginalne podsumowanie wyjątkowego politycznie roku. Kamil, jakbyś miał wymienić jedną rzecz, którą opozycja ma do zaproponowania wyborcom, poza tym, że odsunie Kaczyńskiego od władzy, to co byś wskazał? Albo Platforma.
Platforma zawsze powtarza, że to jest świetny program.
Ja to będę powtarzała do znudzenia. Nie można uznać, że jest idiotą. Jacek Kurski jest błyskotliwym, mającym pojęcie o polityce gościem.
Nie, on tylko nas uważa za idiotów.
On nas wszystkich uważa za idiotów i połowę Prawa i Sprawiedliwości.
Tak. Myślę, że trochę więcej nawet.
<laughs> Może nawet tak być, że z 5 osób uważa za równych sobie. Dlatego Donald Tusk postanowił w tej chwili bardzo pogłaskać Szymona Hołownię.
Oj, głaszczę go teraz tak. Sytuacja Platformy Obywatelskiej po powrocie Donalda Tuska.
To jest sukces Tuska, że on tę partię podźwignął, że ona dojechała powiedzmy do 27-30% w porywach, ale jednocześnie ta osoba Tuska jest sufitem dla opozycji. Z tym silnym Tuskiem opozycja ma ten sufit 30% i dzisiaj widać po roku, że nie jest w stanie tego sufitu przebić. Z jednej strony Tusk odbudował Platformę. Sama Platforma jest za słaba, żeby wygrać wybory z PiS-em. To można w ogóle włożyć tę historię między bajki, że oni tutaj czasem się odgrażają, że my sami wygramy, a reszta właśnie, tak jak powiedziała Dominika, będzie w gorszej pozycji.
Nie, raczej na tej chwilę nie.
No widać, że Platforma Obywatelska utraciła już ten czar.
<laughs> Platforma pływała i trochę nadal pływa.
Oni ciągle są reaktywni, ciągle reagują na to, co robi Prawo i Sprawiedliwość, a brakuje im takiej własnej agendy, z czym my właściwie idziemy do wyborów. Oni się zachowują tak, jakby do wyborów były 3 lata, a nie rok.
Wszystkie partie, ojej, poza Platformą, o której programie absolutnie w tej chwili nic nie wiem, co nie jest sugestia, że Platforma nie ma programu, żeby mi tu nikt nie wpinał spinu PiSu trwającego już dekadę.
Nie no, ma ileś tych opasłych ksiąg, których nikt nie czyta po prostu.
Ale
Jedna lista opozycji czy dwie?
z tego, co ja słyszę w tej chwili od polityków opozycji, będzie jedna lista, jeśli Kaczyński nas do tego zmusi. Kaczyński może nas zmusić do tego wyłącznie zmianą ordynacji, o której mówił.
Zmiana ordynacji, o czym powiedział Kamil?
Jeśli tego nie zrobi, to jednej listy nie będzie.
Jeśli opozycja nie zrobi jednej listy, tak jak w 2015 roku zrobiło Prawo i Sprawiedliwość, no to sama sobie ogranicza szanse.
Optymalne są dwie listy, o których mówi PSL. Ja uważam, że po prostu to, jeśli będzie jedna lista, to to, jaki przekaz dostaną wyborcy opozycji, to jest bałagan, kłótnia, chaos.
W czyich rękach są klucze do wspólnej listy opozycji?
Wszystkie klucze do jednej listy ma w ręku Szymon Hołownia.
Kosiniak jest w najtrudniejszej sytuacji. Kosiniak tak czy inaczej będzie się musiał dopasować do decyzji, które podejmą inni.
Ale znaczy, nie, to streszczenie tego, co oni mówią, oczywiście pewno.
I kluczem rzeczywiście jest Hołownia, no bo on musi rozstrzygnąć w swoim serduszku in pectore, co jest dla niego najlepsze.
In pectore. Wyjątkowy odcinek Stanu Wyjątkowego dostępny jest dla abonentów Onet Premium i aplikacji Onet Audio.